Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj zapraszamy Was na przegląd ze sklepu H&M. Zamówiłyśmy kilka ubrań na lato, więc jeśli jesteście ciekawe, co tym razem wybrałyśmy, to koniecznie zostańcie z nami.
Jeśli widzimy się po raz pierwszy, to oczywiście zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału, żeby nie przegapić żadnego odcinka. No i jeśli dzisiejszy odcinek Wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Kochani, dzisiejszy odcinek zaczynamy od zestawu. W sumie to nie od zestawu, bo zarówno spódnicę, jak i top możecie kupić osobno, ale musicie mi przyznać, że te dwie rzeczy tworzą ze sobą naprawdę bardzo fajny komplet. W jego składzie mamy 40% wiskozy, reszta to akryl i poliamid. Zarówno top, jak i spódnica są wykonane z takiej prążkowanej dzianiny. Pokażę Wam z bliska. No i może zaczniemy od topu. Zobaczcie, z przodu jest on taki prosty, natomiast mamy w nim bardzo ładne plecy. Zobaczcie. No i to wiązanie dodatkowo jest regulowane. Mam na sobie rozmiar M i rozmiar jest idealny. Natomiast spódnica jest ołówkowa, na takiej szerokiej gumie. No i dodatkowo mamy tu rozcięcie. Super, że to rozcięcie tu jest, bo wygodniej mi się w niej poruszać. No i jeśli chodzi o rozmiar, to mam na sobie rozmiar M i nie do końca jestem pewna rozmiaru, ponieważ zobaczcie, no troszeczkę w pasie jest na mnie za szeroka. Co prawda nie zsuwa mi się i wygląda dobrze, ale jednak ten materiał jest taki rozciągliwy, więc myślę, że SK spokojnie by w moim przypadku wystarczyła. Zobaczcie, tak wygląda spódnica z tyłu. Jeśli chodzi o cenę, to top kosztuje 80 zł, a spódnica 100 zł.
Mam na sobie top i spodnie i może zacznę od topu. Ten top wykonany jest z prążkowanej dzianiny. Zobaczcie, jak z bliska prezentuje się ten materiał. Jest to top na ramiączkach. Mamy tu bardzo ładnie wyeksponowany dekolt. Ja zdecydowałam się na kolor beżowy, ale możecie ten top kupić również w kolorze białym i niebieskim. Jeśli natomiast chodzi o skład, to wierzchni materiał wykonany jest w 94% z wiskozy, a reszta to elastan. Natomiast tu w okolicy biustu mamy podszewkę i ta podszewka wykonana jest w 100% z wiskozy. Mam na sobie rozmiar M i ten top kosztuje 80 zł. Jeśli chodzi o spodnie, są to cienkie spodnie na gumce z kieszeniami. Mamy tu bardzo ładną nogawkę, zobaczcie, jest ona taka zwiewna. Natomiast jeśli chodzi o długość, to przy wzroście 164 cm prezentuje się następująco. No według mnie długość jak dla mnie jest odpowiednia. Ja zdecydowałam się na kolor beżowy, ale te spodnie dostępne są również w trzech innych wersjach kolorystycznych. Wykonane są w 100% z wiskozy.
Jeśli chodzi zaś o rozmiar, to mam na sobie rozmiar S, pomimo tego, że przeważnie na co dzień noszę rozmiar L, ale na stronie była informacja, że rozmiarówka jest sporo zawyżona, więc zdecydowałam się na ten rozmiar. W ogóle na stronie w H&M często tak bywa, że te rozmiary właśnie są zawyżone i ciężko trafić w odpowiedni rozmiar. No tym razem mi się akurat udało i te spodnie kosztują 60 zł.
Tym razem, kochani, taka wygodna propozycja na szybkie wyjścia. No i zacznę od koszulki w kolorze beżowym z takiego prążkowanego materiału. Zobaczcie, taką koszulkę już w swojej szafie mam, tylko w kolorze jasno-niebieskim. Jestem z niej bardzo zadowolona. Co prawda ten fason nie do końca mi służy, bo dodatkowo jeszcze poszerza mnie w ramionach, ale i tak bardzo ją lubię, także polecam. Ta koszulka w 95% wykonana jest z bawełny, w 5% z elastanu. Mam na sobie rozmiar M, no i zobaczcie, rozmiar jak najbardziej jest trafiony i kosztuje ona 30 zł. Natomiast shorty wykonane są w 60% z bawełny i w 40% z poliestru. Zobaczcie, tak się prezentują z tyłu. Tu mamy bardzo duży wybór kolorystyczny, bo są one dostępne jeszcze w 6 innych kolorach. Mam na sobie rozmiar M i rozmiar również jest trafiony. Te shorty w normalnej cenie kosztują 40 zł, ale mi udało się je kupić na małej promocji za 30 zł.
Były długie spodnie, to teraz czas na shorty i kolejny top. I może znowu zacznę od topu. I tak naprawdę, gdy zamawiałam ten top, to wiedziałam, że gdy będzie dobry, to na pewno go zostawię, ponieważ bardzo spodobał mi się na modelce. Lubię topy z takimi szerokimi ramionczkami, bo właśnie pod takimi ramionczkami ukryją się ramionczka od biustonosza, także super. Zobaczcie, jak wygląda ten top z bliska. Podoba mi się również kolor. Mam na sobie rozmiar L i rozmiar jest dobry. Jeśli chodzi o skład, to w składzie mamy tu 65% poliestru i 35% bawełny i ten top kosztuje 80 zł. Natomiast jeśli chodzi o shorty, to jak wyjęłam te shorty z paczki, to byłam przekonana, że będą na mnie za duże, bo wydawały się takie szerokie, ale zobaczcie, są dobre i są to shorty na gumce, z kieszeniami, z taką szerszą nogawką. Wielokrotnie powtarzam, że taka szersza nogawka optycznie wydłuża nam nogi. Jeśli chodzi o długość, to jak dla mnie ta długość jest w porządku. W tych shortach czuję się komfortowo. Natomiast jeśli chodzi o skład, to w składzie mamy 55% lnu i 45% wiskozy. Mam na sobie rozmiar M i te shorty kosztują 50 zł.
Zamówiłam dla siebie jeszcze jedną sukienkę na takich bardzo wąskich, regulowanych ramiączkach. No muszę Wam powiedzieć, że jest ona naprawdę przyjemna w dotyku, wykonana jest w 100% z bawełny, jest cienka, więc myślę, że no idealnie sprawdzi się na takie cieplejsze dni. No i jeśli chodzi o długość, to jest to długość midi. Tak prezentuje się przy wzroście 1,69 m. Ja zdecydowałam się, kochani, na kolor czarny, ale jeśli Wy nie do końca lubicie ten kolor, to dostępna jest ona jeszcze w jednej wersji kolorystycznej. Natomiast jeśli chodzi o rozmiar, to na stronie była informacja, że rozmiarówka jest troszeczkę zawyżona. No ja jednak postanowiłam zamówić rozmiar, który noszę na co dzień, czyli rozmiar M. No i chyba zrobiłam dobrze, bo zobaczcie, tu mamy takie gumeczki, ale nie są one na mnie ani za ciasne, ani nie są za luźne, więc wydaje mi się, że chyba z rozmiarem trafiłam. Zobaczcie, tak wygląda z tyłu. Pokażę Wam może jeszcze z bliska, jak prezentuje się materiał. I ta sukienka, kochani, kosztuje 80 zł.
Teraz mam na sobie rzecz, którą chciałam sobie już kupić dawno, a mianowicie chodzi mi o ten top bez ramionczek. Takie topy bardzo podobają mi się na innych dziewczynach, ale jakoś nie mogłam się zdecydować na jego zakup. Po prostu myślałam, że nie będę się w nim czuła komfortowo, że nie będzie mi się tu stabilnie trzymał, że będzie mi się obsuwał. Aż w końcu trafiłam na ten top w kolorze fioletowym i tak pomyślałam, Beata, jak nie zamówisz, nie przymierzysz, to się nie przekonasz. No i kochani, zamówiłam, przymierzyłam i zobaczcie, ten top ma bardzo ładny kolor. Również mamy tu bardzo fajny skład, ponieważ wykonany jest w 70% z wiskozy i 30% z poliamidu. No i zobaczcie, nie wiem co tak naprawdę o nim powiedzieć, bo trzyma się tu wszystko na swoim miejscu. Nawet robiłam test, podnosiłam ręce do góry i się nie obsuwa. Także tu jest wszystko w porządku. Ale muszę Wam powiedzieć, że mam mieszane uczucia, jeśli chodzi o ten top, bo jednak tam z tyłu głowy miałabym na myśli, że być może gdzieś tam mi się on obsunie. Także tu muszę przemyśleć jeszcze, czy go sobie zostawić. Mam na sobie rozmiar L i ten top kosztuje 60 zł. I założyłam do takich fioletowych spodni z mojej szafy. Przypomniałam sobie właśnie, że takie spodnie mam w tym kolorze i ten top będzie świetnie do nich pasował. No i chyba się nie pomyliłam, zobaczcie, tak wygląda z tymi spodniami. Spodnie również są z H&M-u, ale kupiłam je dużo wcześniej, ale jeśli znajdę do nich link, to również go zostawię w opisie pod filmem.
Ja również mam dla Was propozycję topu bez ramionczek i kochani, w tym topie bardzo podoba mi się to, że mamy tu tak jakby metalowe usztywnienie w tej części i dzięki temu usztywnieniu top ładnie wygląda na sylwetce. No i mam wrażenie, że właśnie dzięki tej metalowej takiej wstawce dużo stabilniej się on trzyma. Naprawdę czuję się w nim bezpiecznie, więc super.
Natomiast jeśli chodzi o skład, to mamy tu 82% poliestru, reszta to wiskoza i elastan. No i ten materiał jest taki no dość gruby, więc troszeczkę obawiam się, że jednak na takie gorące dni może nam się nie do końca sprawdzić. Mam na sobie rozmiar M i rozmiar jest trafiony. Zobaczcie, tak wygląda z tyłu. Ja zdecydowałam się na kolor czarny, ale możecie go kupić jeszcze w trzech innych wersjach kolorystycznych i kosztuje on 80 zł.
To już moja ostatnia propozycja w tym odcinku. Tym razem sukienka. Wykonana jest ona w 100% z bawełny. Ja wybrałam tę wersję kolorystyczną, ale dostępna jest również w 4 innych wersjach kolorystycznych, także wybór jest duży. Zobaczcie z bliska, jak prezentuje się ta kolorystyka. Jest to sukienka taka luźna. No mi bardzo kojarzy się ta sukienka już z wakacjami. Myślę, że świetnie właśnie sprawdzi się na takie upalne dni, ponieważ jest na wąskich ramiączkach. Ponadto mamy tu dość mocno wyeksponowane plecy. Zobaczcie. No ja się w tej sukience dobrze czuję. Oczywiście możemy sobie tu dorzucić jakiś paseczek. Jeśli nie lubicie takich luźnych sukienek, właśnie wolicie sobie podkreślić delikatnie talię. Ja mam na sobie rozmiar M i ta sukienka kosztuje 80 zł.
Kolejny czarny top, tym razem z koronki na wąskich, regulowanych ramiączkach. Ja zdecydowałam się na kolor czarny, ale zastanawiałam się właśnie między kolorem czarnym a kolorem beżowym, bo w kolorze beżowym też wyglądał rewelacyjnie. No i oprócz tych dwóch kolorów był jeszcze dostępny w kolorze żółtym i w kolorze jasno-niebieskim. Jest to top, który raczej musimy nosić bez biustonosza, ponieważ jest dość mocno dopasowany do sylwetki. No i nawet nie za bardzo mamy tu możliwość wciśnięcia jakiegokolwiek biustonosza, ale nie jest on w tym przypadku konieczny, ponieważ mamy tu w miejscu miseczek podszewkę. Podszewka wykonana jest w 95% z bawełny, 5% to elastan. Natomiast ten materiał wierzchni wykonany jest w 99% z poliestru, 1% to elastan. Pokażę Wam z bliska, jak się prezentuje. Z tyłu wygląda tak. Ja mam na sobie rozmiar M i rozmiar jest trafiony, a top kosztuje 80 zł.
To już wszystko, jeśli chodzi o przegląd z H&M-u.
Mamy nadzieję, że nasz dzisiejszy haul zakupowy przypadł Wam do gustu.
No i że znalazłyście tu coś dla siebie.
A my się już dzisiaj z Wami żegnamy. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia wkrótce. Pa!
Pa!